Witam Was bardzo serdecznie. Dziś tak krótko o dysproporcjach, o tym, jak inaczej są traktowani posłowie konserwatywni, a inaczej posłowie lewicowi, czy posłowie, czy ogólnie politycy, publicyści, dziennikarze. Nie wiem, czy Wam się już obiło o uszy takie nazwisko jak Prokop-Paczkowska. Jeśli nie, to wiele nie tracicie, a jeśli tak, no to kilka słów o tej pani. Jest ze Szczecina, ale kandydowała z Koszalina z jedynki, z wiosny Biedronia w ramach Lewicy. W wakacje 2020 roku na Placu Solidarności powiedziała podczas swojego przemówienia, że osoby LGBT są w Polsce prześladowane niczym Żydzi w czasie II wojny światowej. Wiele osób zgłosiło to do prokuratury, nie wiem, jak ta sprawa się w tej chwili ma i na jakim jest etapie, ale są to słowa, które przede wszystkim powinny oburzać Żydów, osoby, których bliscy zginęli w czasie II wojny światowej, ponieważ jest to po prostu stek kłamstw. No nie wiem, ja przynajmniej nie widziałem, żeby w Polsce osoby homoseksualne trafiały do obozów koncentracyjnych czy były rozstrzeliwane na ulicach. No ale jeśli pani Prokop-Paczkowska tego typu sytuację widziała, to moim zdaniem powinna się nimi podzielić i zgłosić je gdzieś do prokuratury, czy na policję, czy wyjść z tym gdzieś nawet na zewnątrz, ponieważ to jest ludobójstwo. I jeśli mowa właśnie o ludobójstwie, to dosłownie kilka dni temu zamordowano w Etiopii 750 osób przy miejscu kultu religijnego. Ale sama religia nie jest w tej sprawie istotna. Tam trwa wojna, dokonano aktu ludobójstwa, 750 osób zostało bestialsko zamordowanych. Na profilu Fidei Defensor, ośrodek monitorowania chrystianofobii, zamieszczono link do artykułu dotyczący tego morderstwa i pod nim pani poseł Prokop-Paczkowska napisała coś w stylu, że po co Kościół katolicki się tam ładował. No kpiący komentarz, który był w tym miejscu do tej sprawy kompletnie nie na miejscu. Już pomijając fakt, że w Etiopii chrześcijaństwo no właściwie ma swoje początki mniej więcej w IV wieku, no to zabójstwo 750 ludzi, bez względu na wyznawaną religię, powinno być czymś, co jednoczy wszystkich i każdy powinien po prostu potępić morderców. Pani Prokop-Paczkowska tego samego dnia pod artykułem, który ukazał się w Na Temat, czyli skrajnie lewicowym portalu, i ten artykuł dotyczył księdza, który popełnił samobójstwo, napisała, że przynajmniej już więcej nikogo nie skrzywdzi. Pani poseł Prokop-Paczkowska po tym, jak na profilu na Twitterze Lewicy napisano przeprosiny i słowa oburzenia, że takie coś nie powinno się nigdy pojawić na profilu posła Lewicy, no to też napisała na Twitterze, na Facebooku przeprosiny. Te przeprosiny na Twitterze po paru godzinach zniknęły, na Facebooku chyba są do dnia dzisiejszego.
I wyobraźmy sobie teraz, że ktoś z konserwatywnych publicystów, dziennikarzy, polityków, posłów pisze coś podobnego. Na przykład gdyby Palestyńczyk gdzieś tam w akcie terrorystycznym zabił 750 Żydów. To jest jako przykład. I gdyby ten konserwatywny publicysta napisał informację, że po co Żydzi się tam w ogóle ładowali. Jako komentarz do takiego artykułu. Wyobrażacie sobie, jak zostałby zaszczuty przez wszelkie lewicowe media, lewicowych polityków. No właściwie prawdopodobnie zmusiliby tego człowieka poprzez też wszelkie zgłoszenia do prokuratury o antysemityzm, no zaszczuliby go do tego stopnia, że gdzieś tam musiałby zniknąć z życia politycznego. A co się dzieje w przypadku poseł Lewicy? Pan Włodzimierz Czarzasty, lider tego ugrupowania, mówi, że wszystko już właściwie jest załatwione. Dzisiaj w wywiadzie w RMF-ie no, powiedział coś, co przypomina doktrynę Neumanna. Czyli ważne, żebyś był z nami, wtedy będziemy cię bronić po prostu ponad wszelką, obojętnie co zrobisz, to będziemy cię bronić. Napisał, że zostanie pani Prokop-Paczkowska ukarana w klubie Lewicy i to wszystko. Robert Winnicki i posłowie Solidarnej Polski skierowali już działalność pani Prokop-Paczkowskiej do Komisji Etyki Poselskiej. Tylko z tego co wiem, w tej Komisji Etyki Poselskiej niestety większość ma opozycja, więc zapewne pani Prokop-Paczkowskiej włos z głowy nie spadnie poprzez działania tej komisji. Ale moim zdaniem ludzie, którzy wypowiadają tego typu słowa, którzy piszą w internecie tego typu słowa, to ciężko mówić tutaj nawet o braku odpowiedzialności. To są ludzie, którzy nie powinni znaleźć się w polskim Sejmie. Jak można tylko i wyłącznie z chęci atakowania Kościoła katolickiego tak naprawdę szydzić 750 ludzi, którzy zostali zamordowani, w tym kobiety, w tym dzieci, w tym staruszki. No zostali rozstrzelani, tak jak mordowali Niemcy w Polsce w czasie II wojny światowej, czy Ukraińcy na Wołyniu. W miejscu kultu religijnego, czyli w miejscu też, które z reguły w czasie konfliktów wojennych powinno być taką ostoją, w której konflikty zbrojne mieć przynajmniej nie powinny mieć miejsca. No ale niestety pani Prokop-Paczkowska zapewne dalej będzie występować z czołowymi liderami lewicy w naszym kraju, dalej będzie zgrywać tolerancyjną, będzie nam mówić o tym, jak Polacy mają się zachowywać i jacy są właśnie nietolerancyjni, homofobiczni i źle nastawieni do wszelkich innych odmienności. To są właśnie nauczyciele tolerancji w naszym kraju. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.